A dziś będzie między innymi o karze dla Fernando Alonso, ale parę zdań pochwał dla F I A też będę w stanie dzisiaj powiedzieć. Opowiem o nowym kierowcy Williamsa, a także o tym, co czeka w najbliższym czasie ekipę Red Bulla. Zaczynamy kolejny ósmy bieg. Partnerem ósmego biegu jest marka Wahl, producent maszynek i trymerów do włosów. I jesteśmy po Grand Prix Stanów Zjednoczonych. Wyścig, który zapowiadał się średnio ciekawie, tak to chyba możemy nazwać. Ostatecznie okazał się naprawdę bardzo dobrym ściganiem. Parę akcji mieliśmy takich, które myślę, że znajdą się w zapiskach najlepszych akcji tego sezonu. No choćby to, co wyczyniał Sebastian Vettel, naprawdę na duże brawa zasługiwało, ale do tego sobie wszystkiego przejdziemy. Zaczynamy od wyników tego wyścigu. Wyników, zwróćcie uwagę, zmienionych, no bo wypadł nam z pierwszej dziesiątki Fernando Alonso. Do tego dosłownie za momencik przejdę i od tego ten odcinek sobie zaczniemy, więc mamy przetasowania w wynikach tego wyścigu. Przechodzimy do klasyfikacji generalnej kierowców. Tutaj tak naprawdę już zbyt wielu ciekawych walk, pojedynków tak naprawdę nie ma, więc myślę, że warto skupić się na tym, co dzieje się w klasyfikacji konstruktorów, bo tam mamy Alpine przed McLarenem o sześć punktów. Aston Martin tylko jeden punkt traci do Alfa Romeo po tym wyścigu, no a Haas walczy tutaj, żeby na tym ósmym miejscu do końca sezonu pozostać. Więc pod tym względem jeszcze trochę ciekawych rzeczy w tym sezonie możemy dostać, a wyścigów do końca tego roku tak wiele już przecież nie zostało, co akurat trochę nas smuci. To też oznacza, że zostało coraz mniej szans na dołożenie sobie cennych punktów w walce o nagrodę główną w naszym konkursie, który organizujemy wspólnie z marką Wahl. Najbliższa okazja, żeby sobie nabić te punkty, to oczywiście Grand Prix Meksyku, więc zapraszam Was do formularza konkursowego w przypiętym komentarzu i w opisie tego filmu. Zachęcam go, zachęcam do wypełniania go, no i do walki właśnie o upominki od marki Wahl, które też po każdym wyścigu są do osoby, która najlepiej przy okazji danego Grand Prix się spisze, wysyłane. No teraz przechodzimy sobie do omówienia tego, co się wydarzyło w niedzielę. Zaczynamy króciutko od Lance'a Strolla. Od, zaczynamy od tych informacji najnowszych. Lance Stroll trzy pozycje kary dostał przesunięcia na starcie do Grand Prix Meksyku. To oczywiście efekt kolizji, wypadku z udziałem Fernando Alonso. Sam Lance Stroll mówił po wyścigu, że On zostawił sporo miejsca Fernando, że to był incydent wyścigowy. Co ciekawe, sam Fernando też mówił, że to był incydent wyścigowy. No i tutaj można mieć pewne podejrzenia, że jakiś delikatny związek z tym, że Fernando w przyszłym roku będzie jeździł obok Lance'a Strolla w zespole jego taty. Jakiś związek może to z tym mieć. Przypominam takie komunikaty radiowe, gdy tam Esteban Ocon na Węgrzech mu trochę zajeżdżał drogę. Fernando nieco inaczej wyrażał się o swoim zespołowym koledze, a tutaj wobec Lance'a Strolla jest bardzo, bardzo łagodny. Ale może to czysty przypadek. Jeśli o mnie chodzi, kara dla Lance'a Strolla jak najbardziej zasłużona. To nie było rozsądne, to nie było rozważne, to mogło skończyć się bardzo, bardzo źle. Co więcej, Lance tak naprawdę na tej sytuacji niewiele miał do zyskania, bo w tej sytuacji i tak by ostatecznie przegrał z Fernando na tej prostej, i tak go Fernando by tam wyprzedził, więc co ten ruch w ostatniej chwili miał mu pomóc, do końca nie wiem. No ale właśnie tak trochę jest z Lance'em Strollem, że on może mieć weekend taki jak w Japonii, kiedy go chwalimy. On może mieć taki weekend jak tutaj, gdzie naprawdę, choćby na tym starcie, świetnie wykorzystał to całe zamieszanie przed nim. Wyglądało to bardzo dobrze i nagle przychodzi coś takiego, że ręce przynajmniej mi opadają. Też nie wiem, jak wy patrzycie na tę sytuację. Może bardziej patrzycie tak jak właśnie Lance Stroll i Fernando Alonso, że to był incydent wyścigowy i bez przesady. Lance Stroll powiedział ostatecznie, zostawiłem mu mnóstwo miejsca z lewej strony, różnica prędkości po prostu zrobiła swoje. Ja trochę na to inaczej patrzę. No ale kara dla Lance'a Strolla to jest jedna rzecz, ale słuchajcie, ukarany po tym <laughs> wyścigu został też sam Fernando Alonso. I został ukarany za coś, co było następstwem tej stłuczki z Lance'em Strollem, tyle że Fernando Alonso otrzymał karę już po wyścigu. Ta kara to trzydzieści sekund doliczone do jego czasu. No i o co tutaj chodzi? Pamiętacie takie ujęcia, jak wibrowało, latało lusterko Fernando Alonso, a w końcu to lusterko od jego samochodu odpadło? No właśnie, chodzi o to. No i już w trakcie wyścigu mieliśmy takie wątpliwości, czy to nie jest sytuacja podobna do tego, co na przykład miał Kevin Magnussen z latającym elementem przedniego skrzydła, gdzie ostatecznie Magnussen dostawał flagę i to niejednokrotnie w tym sezonie czarno-pomarańczową i zjeżdżał, był zmuszony do zjazdu do, do mechaników. No, nie wiem, czym ta sytuacja się różniła i dlaczego Fernando takiej flagi nie, nie pokazał. Nie, taka flaga nie została mu nie została mu pokazana. No w każdym razie Haas mocno zezłościł się na to, że Fernando sobie dojechał do mety tego wyścigu na takiej wysokiej pozycji, mimo tej sytuacji z lusterkiem. No i Haas po tym wyścigu złożył protest na Fernando Alonso i na Sergio Pereza, któremu też kawałek przedniego skrzydła na pewnym etapie tego wyścigu odpadł. No i ostatecznie Alonso dostał karę, Sergio Perez kary nie dostał. Do Pereza wrócę za moment.
Skupmy się na, na Alonso. Dlaczego ta kara? Sędziowie napisali, że kara wynika z tego, że luźne lusterko powodowało zagrożenie i zespół powinien był zareagować. I ja się zgadzam, że to lusterko stanowiło zagrożenie, bo w momencie, gdy odpadło i gdyby tam niefortunnie ktoś się znalazł albo ktoś podbił to lusterko, które uderzyłoby w samochód innego kierowcy, nie daj Bóg w kask, mogłoby się to skończyć nieciekawie. Więc tak, to mogła być potencjalnie niebezpieczna sytuacja. No, to po prostu była niebezpieczna e, sytuacja. Ale od czego właśnie jest ta flaga, którą pokazano Kevinowi Magnussenowi? Dlaczego ta kara nie została, dlaczego ta flaga w tej sytuacji nie została pokazana? Co więcej, Haas, i to też w tym oficjalnym takim dokumencie z protestem jest napisane, Haas zgłaszał kontroli wyścigu w trakcie rywalizacji, że taka sytuacja z tym lusterkiem u Alonso jest, że warto na to zwrócić uwagę. Ale sędziowie nie podjęli żadnych dalszych czynności w trakcie wyścigu. Podjęli dopiero po proteście Haasa, nawet nie sami po wyścigu, ale po proteście Haasa. Więc ja czegoś nie rozumiem, jakby dlaczego nie można było <laughs> pokazać tej flagi, tym bardziej, że to nie jest tak, że oni przeoczyli tę sytuację, co byłoby i tak mocno niekorzystne, jeśli chodzi o, o dyrekcję tego wyścigu, ale dlaczego tej flagi nie pokazano? No, co ciekawe, sami sędziowie w werdykcie napisali, że są głęboko zaniepokojeni tym, że nie było flagi pomarańczowo-czarnej dla Alonso, mimo zgłoszeń Haasa. No, nie powinno to tak wy- wyglądać, że taka kara jest wręczana kierowcy, <laughs> jeszcze akurat Fernando, który w tym wyścigu pojechał tak fenomenalnie i zrobił tak niesamowite rzeczy po, po tym wypadku, który też przecież, znaczy po tej kolizji, po tym kontakcie z Lancem Strollem, który też mógł skończyć się dużo, dużo gorzej. Więc ja tego nie rozumiem. Mam nadzieję, że będą jakieś wyjaśnienia tej, tej sytuacji, dlaczego tak, a nie inaczej dyrekcja wyścigu się zachowała, dlaczego najpierw uznała, że to nie jest sytuacja niebezpieczna i nie należy pokazać flagi, a jak przyszedł protest, to stwierdzili delegaci techniczni, że tak, to była sytuacja niebezpieczna. Nie wiem, ja tego, ja tego nie rozumiem i to jest duża kontrowersja, nie ma co ukrywać. Alpine też tak uważa, że to jest kontrowersja i już od tego wyroku się odwołują, twierdząc, że Haas złożył protest za późno, że przekroczył czas na złożenie protestu o dwadzieścia cztery minuty. Co ciekawe, F I A w tym oświadczeniu, w tym werdykcie zwróciło uwagę na to, że mają świadomość tego, że Haas złożył ten protest za późno o dwadzieścia cztery minuty, ale nie było innej możliwości w tym przypadku. Haas nie mógł tego zrobić wcześniej, też do końca nie wiemy z jakiego powodu. No i F I A jakby to zapisała nawet w tym, w tym proteście, że mają tego świadomość. Więc spodziewam się, że protest Alpine tutaj niewiele zmieni i tej kary Dla Fernando, dla Fernando tutaj nikt już nie, nie cofnie. Kompletnie tego nie rozumiem. Zastanawiam się, o co chodziło. Wiemy natomiast, o co chodziło z Sergio Perezem i dlaczego on nie dostał kary. Tutaj F I A wyjaśniła, sędziowie wyjaśnili, że Red Bull skontaktował się w trakcie wyścigu, sam Red Bull skontaktował się z Joe Bauerem, czyli delegatem technicznym, pokazał jakby ujęcie, zdjęcie tego przedniego skrzydła z tym elementem latającym, który ostatecznie odpadł, ale Joe Bauer powiedział, Joe Bauer z F I A powiedział, że jest ok, jest bezpiecznie, możecie jechać. No, z-, ostatecznie to odpadło i też mogło to spowodować jakieś, jakieś szkody, tak jak to mogło coś odpaść wcześniej Magnussenowi, który musiał zjechać w takiej sytuacji. Więc y, też tego do końca nie rozumiem, ale okej, tutaj daję jakiś kredyt zaufania, może niesłusznie F I A, że rzeczywiście na podstawie tego zdjęcia stwierdzili, że to nie stanowi zagrożenia. Nie wiem, ostatecznie to odpadło i tak z tego samochodu, więc nie kumam. No ale nic, poczekamy do, do Grand Prix Meksyku i myślę, że na pewno kierowcy i zespoły będą do tej sprawy wracali. Co do samego wyścigu, parę słów na temat kilku kierowców i kilku zespołów sobie tutaj wynotowałem. Max Verstappen, od niego zaczynamy. Oczywiście duże brawa dla Red Bulla za tytuł mistrzowski w klasyfikacji konstruktorów, ale to było pewne i pewne jest to, że Red Bull w tym sezonie po prostu był najlepszy i ostatecznie no, zdemolował przeciwników. Nie ma co ukrywać, ta druga część sezonu to już była, nosi znamiona dominacji, tak to nazwijmy, ale cały sezon po prostu był w wykonaniu Red Bulla fenomenalny, poza samym początkiem. Rzeczywiście tam im trochę brakowało, ale później naprawdę fenomenalnie sobie w tym sezonie radzili. Max też klasa, duża klasa w tym wyścigu. Troszkę się zagotował po tym pit stopie, tam skomentował, no pięknie, pięknie, w kierunku mechaników, którzy ostatecznie okazało się, że mieli zepsuty pistolet, tak powiedział Christian Horner po, po wyścigu. No Max też się z tego wytłumaczył, powiedział, no, że czasami takie emocje się pojawiają i takie słowa padają. Ja też to absolutnie rozumiem. W Mercedesie zadowoleni, Toto Wolff mówi, że walczyli o zwycięstwo, więcej teraz już rozumiemy, co robiliśmy wcześniej źle, jesteśmy na dobrej drodze, będzie więcej czasu w tunelu aerodynamicznym od Red Bulla w kontekście przyszłego sezonu, bo Mercedes będzie niżej w klasyfikacji generalnej, przez to będzie miał więcej czasu, a to będzie dla nas na pewno zysk. No i Meksyk może być dobrym dla nas torem. No i rzeczywiście Mercedes po tym wyścigu może być zadowolony, co najmniej tak szybki, jak nie szybszy w większości momentów od Ferrari. I tutaj porównujemy tylko Hamiltona i Leclerca, bo George Russell miał uszkodzony samochód po tym kontakcie na początku wyścigu.
Co do Mercedesa i George'a Russella też, no to właśnie George po tym kontakcie jechał już uszkodzonym autem, po kontakcie absolutnie z winy George'a, sam zresztą po wyścigu to przyznał, poszedł, przeprosił Carlosa Sainza, mówił, że myślał, że pojedzie za Maxem Verstappenem w tym, w tym zakręcie, ale Carlos ten zakręt ostatecznie ściął, ale Russell mówi: spoko, spoko, to ja powinienem był w tej sytuacji jakby móc to przewidzieć albo dopuścić taką myśl, że on pojedzie inną linią, więc to była moja wina. No i szacun, że się przyznał błąd, no, taki stosunkowo prosty, ale to pierwszy zakręt, pierwsze okrążenie bywa. To jest trochę taki wyś- incydent wyścigowy w kontekście tego, co mówił Lance Stroll o tej sytuacji z <laughs> Fernando Alonso. Co do Ferrari, no właśnie, no Carlos Sainz duży pech, ale brawa za kwalifikację, bo drugi pole position w tym sezonie i naprawdę Carlos w sobotę ładnie cisnął. Charles Leclerc ostatecznie też dobrze, ale po wyścigu mówił wprost, że no musimy zacząć lepiej rozumieć te opony, musimy zacząć z tymi oponami lepiej się dogadywać. Ta degradacja jest za duża, mogło być lepiej, ale właśnie musimy naprawdę ciągle pracować nad poprawą i tutaj już nie ma żadnego, żadnego gryzienia się w język. Tutaj Charles mówi wprost, że Ferrari ma problemy, no i my widzimy, że Ferrari po prostu nie jest w tym momencie w stanie walczyć z, z Red Bullem. Nie ma co do tego żadnych, żadnych wątpliwości. Sebastian Vettel, kierowca dnia wybrany przez kibiców i dla mnie absolutnie pełna, pełna zgoda, fenomenalna robota, dobrze patrzyło się na Sebastiana i no widać, że jak ma dzień, jak mu podpasuje tor, jak mu podpasuje samochód, jak mu podpasują okoliczności. Wiem, że dużo jest tutaj jak, ale tak to wygląda w, w jego przypadku. No naprawdę po prostu aż oczy się cieszyły, patrząc na to, co robił Seb w tym, w tym wyścigu. Wyróżniłbym tutaj też na plus oczywiście Lando Norrisa. Zobaczcie, jakie on miał uszkodzenia w samochodzie gigantyczne. Zebrał sporo szczątków po tej kraksie Alonso i Strolla i mimo tego takim uszkodzonym samochodem dojechał do, do końca. No, o Fernando już parę słów powiedziałem, ale tylko chciałem podkreślić, jak dużym osiągnięciem jest to, co zrobił Fernando, wjeżdżając na P siedem. Ostatecznie to P siedem mu zabrano, ale start przesunięty na starcie Fernando, później odrobił parę pozycji, później ta kraksa ze Strollem. Wydawało się, że nie ma opcji, żeby po takiej kraksie wrócić jeszcze do jazdy. Fernando w to uwierzył, wrócił, nadrabiał pozycję, wjechał w punkty. To też było dosyć groźne i to też sam Fernando mówił, że trochę go może nie tyle wystraszyło, co lekko wytrąciło z rytmu. Mocny mental naprawdę u Fernando, no i po prostu mega mocne tempo w ten, w ten weekend, więc absolutnie nie ma się co do niego przyczepić po tym, po tym weekendzie. Jeśli ktoś ma wątpliwości, po raz kolejny to powtórzę, czy po czterdziestce można być szybkim driverem w F jeden? Absolutnie można. No i też duże brawa tutaj dla Kevina Magnussena, bo też ładnie powalczył.
No i ostatecznie dużo lepiej niż Mick Schumacher. No właśnie, przechodzimy do kierowców, którzy trochę zawiedli, a nawet nie trochę. Mick Schumacher zebrał szczątki też w swoim, w swoim samochodzie, też nie było idealnie pod tym względem z jego maszyną. Przyznaję, że były dobre momenty, no ale cóż, no kwalifikacje bardzo słabe. Kolejny słaby weekend, kolejny raz bez punktów. Coraz mniejsze widzę szanse na to, że Mick zostanie w F jeden. No i też widzieliśmy, co działo się z Danielem Ricciardo, a w zasadzie nie widzieliśmy, bo Daniel jechał tak daleko w tym wyścigu, że w ogóle go prawie nie pokazywano. Sam po wyścigu podszedł do dziennikarzy i powiedział, że jemu to się wydawało, że już gorzej być nie może, ale jednak może. No i właśnie ten wyścig był takim jednym z najgorszych jego momentów w tym, w tym sezonie, gdzie już jest teoretycznie czysta głowa, gdzie już wie jakby jaki jest plan naprawczy, odchodzi teoretycznie na moment, wraca, no ale z, jeśli będzie kończył sezon takimi, takimi występami, to to też będzie miało znaczenie w kontekście, w kontekście przyszłości. Daniel też odniósł się do tych plotek, że może będzie kierowcą rezerwowym Red Bulla. Powiedział, że rozmawia z różnymi zespołami na ten temat, ale nic jeszcze nie zostało podpisane. No byłaby to ciekawa, ciekawy zwrot w historii Daniela, który wróciłby do rodziny Red Bulla, ale właśnie jako rezerwowy, a jeszcze parę lat temu tym samochodem sobie walczył o zwycięstwa. No to jak już jesteśmy, słuchajcie, przy, przy Red Bullu, no to oczywiście postać Mateschitza, tutaj nie możemy zapomnieć o współzałożycielu Red Bulla, który, który, który zmarł i który no, zostawił dużą pustkę po sobie i to widać było po reakcjach zawodników. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jak Sebastian Vettel mocno to przeżywał. No to jest gość, który naprawdę mnóstwo Mateschitzowi zawdzięcza i nie tylko on, bo wielu kierowców z obecnej stawki to może powiedzieć. No gość, który sprawił, że marka Red Bull kojarzy się nie tylko z napojami, które teoretycznie, a nawet praktycznie ze sportem to nie mają nic wspólnego, bo zbyt zdrowe nie są, ale jednocześnie e, zrobił taką maszynę marketingową i tak fenomenalnie to wszystko połączył, że Red Bull kojarzy się jednoznacznie ze sportem, sportem ekstremalnym, z sukcesami, z czymś, z jakimś przekraczaniem granic, więc naprawdę duży szacun, też wielki fan Formuły jeden, który marzył o tym, żeby posiadać zespół w Formule jeden i ostatecznie te zespoły posiadał aż, aż dwa. Więc w Red Bullu oczywiście taki weekend trudny, bo, bo, bo to były i rozmowy o tym przekroczonym limicie budżetowym, no i właśnie odejście Mateschitza, więc ostatecznie cała ta sprawa z limitami budżetowymi została przesunięta o parę dni co najmniej. Christian Horner mówił, że Cały czas rozmawiają z, z F I A, że jest to porozumienie możliwe, ale że to wszystko zostało przesunięte. Jednocześnie jeszcze co do Mateschitza, jakby nie ma obaw, że Red Bull, nie wiem, przestanie istnieć w Formuł-, w Formule jeden, czy będą to jakieś gigantyczne zmiany. No nie, w tym, w tej najbliższej przyszłości absolutnie nie ma co się obawiać, że będzie to miało jakikolwiek wpływ, odejście Mateschitza, że będzie miało jakikolwiek wpływ na Red Bulla, na ich obecność w Formule jeden. Mówił też o tym Christian Horner w ten, w ten weekend. No a co do tego sporu z, z F I A, mm, plotki ostatnie głoszą, i to są plotki od dziennikarzy niemieckich, którzy na razie, dziennikarze Auto Motor und Sport, którzy na razie w tej sprawie podawali najbardziej sprawdzone informacje. Według nich Red Bull ostatecznie ma się porozumieć z F I A i karą dla Red Bulla będzie kara finansowa, ale nie odjęcie punktów od limitu budżetowego, tylko po prostu kara finansowa, po prostu trzeba będzie zapłacić i też zmniejszenie tunelu, czasu w tunelu aerodynamicznym, czyli kara, to też pytanie o ile procent, ale to może być bolesne. Zmniejszenie czasu w tunelu to może być coś, coś bolesnego. Jednocześnie Red Bull, jeśli będzie tutaj szedł na ugodę z F I A, to będzie też musiał przyznać, że rzeczywiście doszło do przekroczenia tego limitu, a Christian Horner od początku tego weekendu zarzekał się, że nie, nie, że do niczego takiego nie doszło, to są różne interpretacje i my tutaj jeszcze będziemy dochodzili swoich praw, więc cały czas trochę jakby kręcimy się po takim nieznanym terenie, tak to można nazwać. Jeśli oni nie dojdą do porozumienia, to tak jak Wam ostatnio mówiłem, ta sprawa pójdzie dalej do takich sędziów finansowych. Wtedy są możliwe większe kary, łącznie z odjęciem punktów w klasyfikacji generalnej. No ale to dajmy sobie parę dni rzeczywiście i, i, i zobaczymy, w którą stronę to pójdzie. No i też Christian Horner odnosił się do listu Zacka Browna. Mówił, że to jest absolutnie niedopuszczalne, żeby pisać o oszukiwaniu w kontekście tego, czego tutaj dopuścił się Red Bull. Christian Horner zwraca uwagę na to, że że dzieci pracowników gdzieś tam były prześladowane na placach zabaw z tego powodu. No i oczywiście łatwo można takie komentarze zbyć jakimś uśmieszkiem, mówiąc, no nie przesadzajmy, ale z drugiej strony, no jakby ja wierzę, że Christian Horner nie używa takich argumentów, sobie ich nie wymyśla. I, no i dobrze by było, żeby wszyscy troszkę spuścili z tonu przy okazji tej, tej sprawy, bo tam kibice wykrzykujący do Maxa i do Checo przed wyścigiem na jakimś spotkaniu z, z kierowcami, oszuści, oszuści, takie, takie padały stwierdzenia z, z widowni. No, to jest rzecz absolutnie niedopuszczalna. Mówił też o tym Wolff, że takie rzeczy nie mogą mieć miejsca. Jednocześnie Toto Wolff zapytany po wyścigu o tę sytuację z Red Bullem, o ten limit wydatków, powiedział, że Na razie jesteśmy zbyt krótko po tym, jak odszedł Mateschitz i na razie się na tym nie skupiajmy. Wrócimy do tego, ale, ale na razie skupmy się na e, pamięci o, o, o Mateschitzu, więc też no, szacun za, za takie podejście do, do tematu. Zatem my też z tym, z tym czekamy. A ja nie czekam z kolejnym tematem, bo przechodzę do tematu kierowcy Williamsa, który w przyszłym sezonie ma zasiąść za sterami obok Alexa Albona. To będzie Logan Sargeant, czyli w końcu będzie Amerykanin w Formule jeden po już ładnych paru latach przerwy, po Aleksandrze Rossim, który był ostatnim Amerykaninem w, w F jeden. Logan Sargeant ma być kierowcą Williamsa. Czy będzie, to jeszcze nie jest pewne, bo musi dobić punkty do superlicencji, ale to wydaje się bardzo, bardzo, bardzo prawdopodobne, że to zrobi. Tylko duży pech albo jakiś naprawdę gigantyczny spadek formy w ostatni weekend w Abu Zabi sprawiłby, że Logan by tego, tej superlicencji nie dostał. Jost Capito mówi, że to, że Sargeant jest Amerykaninem, to jest taki miły dodatek, ale to nie było decydujące. Logan Sargeant to jest rocznik dwa tysiące, urodzony na Florydzie, ale szybko przeniósł się do Europy i już w tym europejskim ekosystemie wyścigowym się rozwijał i przez to jest mu łatwiej po prostu trafić do F jeden niż takim kierowcom, którzy chowali się w tym systemie IndyCar, tak to, tak to nazwijmy. Logan Sargeant, zerknąłem na jego wyniki w kategoriach juniorskich, naprawdę źle nie było. Brytyjska F cztery swego czasu trzeci za Oscarem Piastrim. W mistrzowskim sezonie Oscara Piastriego Logan Sargeant w F trzy był trzeci, miał tyle samo zwycięstw co Oscar Piastri. Aktualnie w tym momencie jest na trzecim miejscu w Formule dwa jako debiutant, więc to też warto podkreślić. Dobra jazda Logana Sargeanta w tych ostatnich latach w seriach juniorskich. Nie można tutaj mówić, tak jak w przypadku Latifiego, że te poprzednie wyniki były mocno średnie. Tutaj naprawdę to zaplecze jest. No i Jost Capito powiedział, że już po zwycięstwie na Silverstone w tym sezonie w F dwa stwierdzili w Williamsie, że Sargeant jest gotowy na to, żeby wejść do F jeden, więc no zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, oczywiście to jest świetna informacja dla właścicieli Williamsa, dla Dorilton Capital. To jest szansa na sponsorów ze Stanów Zjednoczonych, to jest szansa na fanów ze Stanów Zjednoczonych, więc jak najbardziej tutaj wszystko będzie się Williamsowi zgadzało. I na koniec tego odcinka, słuchajcie, jeszcze taki mały plusik dla F I A za to, że szybko e, rozprawiono się z częścią rzeczy, co do których były kontrowersje po Grand Prix Japonii. F I A opublikowała e, takie oświadczenie, w którym, w którym no, po prostu przyznali się do błędu, że taki raport z tej, z tej sytuacji z Grand Prix Japonii, przyznali się do błędu, że nie patrzyli za bardzo na samochody, które były w pit lane, czyli na Pierre'a Gasly'ego. Przegapili go po prostu, no i dlatego doszło do takiej sytuacji, że Gasly był na torze, był tam też dźwig, Gasly gonił samochód bezpieczeństwa, po prostu go przegapili. No, przyznali się do błędu i za to, za to szacun, <laughs> ale trochę to przerażające, że dyrekcja wyścigu nie do końca ma świadomość, kto tam jest w pit lane i jakby tam było co dziesięciu kierowców, to też by na to nie zwracali uwagi, no pewnie by zwrócili, ale co, jakby było dwóch, trzech, no Trochę, trochę takie ciarki na plecach mogą zostać wywołane <laughs> przez takie, przez takie oświadczenia. No i oczywiście też przypomnieli, że Gasly jechał za szybko, ale to już sobie to mówiliśmy, to jest prawda. W każdym razie będą zmiany. Słuchajcie, do końca roku będzie tylko jeden dyrektor wyścigowy, będzie nim Niels Wittich i Eduardo Freitas był podczas Grand Prix Japonii i on w tym sezonie już nie będzie dyrektorem wyścigowym. Ja spodziewam się, że to jest taki, taka zapowiedź tego, że w przyszłym roku będziemy mieli jednego dyrektora wyścigowego. Kierowcy też mówili, że to nie do końca jest fajna sytuacja, w której z weekendu na weekend oni się zmieniają, przyjeżdżasz i rzeczy, o których rozmawiałeś z tamtym, no teoretycznie sobie przekazują, no ale to jednak jest trochę inna, inna sprawa rozmawiać z innym człowiekiem o danej, o danej kwestii, więc kierowcy też mówili, że to nie jest nic idealnego, więc być może w przyszłym roku będzie tylko, tylko jeden. Ma być zmieniony system, już został zmieniony system informowania o tym, że jest dźwig na torze. A Mikołaj Sokół wrzucał na Twitterze taki screen z, z komunikatów od dyrekcji wyścigu i rzeczywiście była informacja, gdy jakiś samochód poza samochodem bezpieczeństwa podczas neutralizacji pojawiał się na, na torze, to taka informacja pojawiała się na, na tym ekranie. Tutaj mowa oczywiście o jakimś dźwigu czy, czy o jakiejś lawecie. Ma też zostać wprowadzony coś takiego, co się nazywa, co zostało nazwane na, na razie dynamicznym wirtualnym samochodem bezpieczeństwa. Ta delta, czyli ten czas, którego mają się trzymać kierowcy podczas neutralizacji, ma być uzależniony też od miejsca, gdzie jest kierowca i czy tam właśnie stoi jakiś dźwig, jakaś laweta i ten system po prostu ma być dynamiczny i się dostosowywać do tego, co się dzieje na, na torze. No i cały czas mają jeszcze dużo rozmawiać. W F I A lubią rozmawiać. O karach za przekroczenia prędkości podczas safety carów, żółtych flag, czerwonych flag i tak dalej i tak dalej. O oponach, które no nie są idealne, te opony na, na mokrą nawierzchnię, o reklamach na torze, bo to ta reklama spowodowała konieczność zjazdu Pierre'a Gasly'ego do, do pit lane, no i to też po prostu była groźna sytuacja. No i też o tym, żeby w Japonii jakoś sobie poradzić lepiej z systemem odprowadzania wody, bo to też zdaniem F I A nie było idealne. No i też zapowiedziano, że przyjrzą się temu zapisowi dotyczącemu zapisowi, który dotyczy punktów, no chodzi o to zamieszanie po Grand Prix Japonii, to, że Max był, nie był, był, nie był mistrzem. Wszyscy przegapili jeden, jedną linijkę w, w regulaminie i F I A ma świadomość tego, że trochę tam można by to lepiej było zapisać, więc tym też się mają zająć. No a ja kolejnymi sprawami z F jeden zajmę się prawdopodobnie w okolicach środy albo czwartku. Za dziś Wam bardzo dziękuję, czekam na Wasze komentarze. Trzymajcie się, do miłego. Cześć, cześć.